Witajcie kochani, wracamy do Vlogmasów. Mamy małe opóźnienie, bo jest czwartego grudnia dziś, o Boże, dzisiaj świętej Barbary, imieniny. Eee, no i co? Jesteśmy w trakcie chirurgii onkologicznej, pogoda jaka jest to widzicie. Eee, jest listopad tak naprawdę, a nie ma grudnia. I to ja jeszcze nie czuję w ogóle tych, tych świąt, ale mam nadzieję, że atrakcje, które wam zaplanowałem na grudzień, za grudzień będą no fajne, fajne. Także do zabawy M S W I A. Dobra, kochani, story time. Właśnie sprawdzałem, od kiedy jeździ świąteczne metro i wiecie co? Było napisane gdzieś tam, że od szóstego grudnia. A <laughs> zaraz wam pokażę, czemu się tak uśmiecham.
Hello. Tak tam.
Poczekaj, muszę zdjąć słuchawki. No i wracając, kochani, i sprawdzałem to, że od szóstego grudnia jest metro świąteczne. Podnoszę głowę z nad telefonu, a na Świętokrzyskiej w stronę Młocin jest świąteczne metro. Nie wierzcie, co jest wszystko w internecie, bo...
No i to jest, to jest szczęście po prostu, no i szczęście.
No ale w tym, w tym roku to ja muszę, muszę, e, bo się uduszę. Dobra. My czekamy na tramwaj i zaraz będziemy się widzieć na seminarium z chirurgii onkologicznej. Kochani, właśnie jest godzina jedenasta trzydzieści, jestem po zajęciach. Także bardzo mi się podoba chirurgia w M S W I A. Idziemy teraz do pracy. E, I zrobię wam update w pracy. Może już przyszła choinka, którą będziemy ubierać, więc e, też będzie mega świąteczny klimat. By the way, bardzo mi się podoba ta chirurgia, bo ci lekarze nie wykazują dużego zaangażowania, takiego jak i ja do chirurgii. A taki mam dzisiaj outfitik. No i jedziemy do pracy, znaczy jesteśmy już w pracy nawet. <laughs>
Dwie na blok czy...
<laughs> Pokaż dupę!
Nie jestem tobą.
Ludzie się przebierają, a ten nagrywa.
Brawo, momie. Ja jeszcze ciężarną nagrywa.
Ko-
Jak się...
Boże, ale to jest cud narodzin. Ej, kurwa, rusza się. Rusza się. Tutaj mamy przygotowanie, kochani, do porodu. No tak, kurwa, się ćwiczy i studiuje medycynę. E, teraz co robimy? E, ćwiczymy laparoskopię.
Przekładamy kulki.
Poczekaj, tak zrobię, o.
Boże.
No to Patka przyszła się wysikać.
Przyszło się. Wiedziałam, że to jest pociąg, ja nie powiedziałam.
No i co, Ola, wkładaj do dziury i jedziesz.
Tu. Jezu, ja nie wiem, tego nawet włożyć. Dwie lewe ręce.
Ale super.
Ale my przecież już na urologii robiliśmy szycie. A to nic nie widać. A on teraz powiedziała, że to jest najtrudniejsze, co ten, co można robić.
A to nie musisz tam coś a, kliknąć start? A tu Natalia... <laughs> Nie, nie wstawiać tego, no za późno. Natalia,
Zakładam gumkę.
zakładasz gumę. Czy jest to Durex? Nie pękaj.
Nie pękam.
Ej, ale...
Rękawiczka wokół, coś tam, coś. Stosu, sto.
Yy, pęk... No, na jak?
No wiadomo. No. <laughs> O, patrzcie, patrzcie, patrzcie. O, ale gładko weszło.
Gładko ci wchodzi.
Wejdę, wyjdę.
Welcome to the Crack House. Wejdę, wyjdę, wejdę w twojej głowie. Będę, baby, wejdę, wyjdę, wejdę, wyjdę, wejdę, baby, będę w tobie wszędzie.
Ale zaciągłem gumę.
Zaraz pęknie.
Ej, ale nie, no nie, nie wychodzi mi to źle.
Ładnie, ładnie.
A może Kowalewski nie miał racji, czy tam Barczowa? O, patrz. Kurwa.
Nigdy się nie poddawaj. Never give up.
Dopóki walczy, jesteś zwycięzcą. Padłeś, powstań, Powerade. O kurwa.
Zuzia ujeżdża krzesełko, Ola ćwiczy, Misia rodzi.
Ej, ej, Natalka. Yy, a jak to się puszcza? Bo ja nie wiem. A, tutaj.
Ja nie wiem, jak to się puszcza, ja nie wiem, jak to się puszcza.
Yy. No patrz, bo mi się zatrzasnęło. Patrz, no bo tu w kamerę.
Mhm.
Zakleszczyłem się. Nie jeszcze...
Musisz nacisnąć tym bolcem na dole.
Bolec na dole.
O.
A!
Widzisz, otworzyło się. Ale jakie szczęście na buzi.
No nie wiem.
A teraz oglądamy.
A teraz oglądamy.
Boże, jaka fajna fura. Naprawdę, ja chyba sobie takiego kupię. Ej, ale wczoraj Ferrari widziałem. To jest co? No to, na... no, to Mercedes to widzę.
G L C.
G L C. No, no to jest ten, co profesorek mówił.
Mm.
Bardzo ładny outfit.
Nie, bardzo ładne auto.
Auto.
Outfit też.
Dobra, kochani, spierdalamy przedostatni dzień chirurgii onkologicznej i tyle. I właśnie tutaj jest takie stoisko, na których można zrobić sobie pocztówkę, taką kartkę świąteczną. No i ja właśnie napisałem i zaraz będziemy wysyłać. Ja wybrałem taką kartkę. Tutaj jest, nie pamiętam komu. No i wysyłamy. Bardzo ładnie tutaj jest. Taki o.
Pozdrowienia dla Kamila ze świątecznego metra.
No i widzicie, kochani, teraz jeździ taki tramwaj linii Mikołajkowej. A my idziemy dalej zobaczyć jarmark. Więc jest, tramwaj jest z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, jak powiedział pan konduktor, który specjalnie nam otwierał drzwi. Dobra, jesteśmy na placu Zamkowym, choinka świeci pięknie, także jest sporo ludzi. Tam już oczywiście krakowskie roz, y, rozświetlone w iluminacjach. No, choinka wysoka. Dobra, e, zmierzamy na jarmark, tak jak mówiłam, choinka w tle. E, idziemy specjalnie koło Pałacu Ślubów, <laughs> bo pokażę wam miejsce mojej pierwszej, poważniejszej pracy. Jest to włoska restauracja, w której można zjeść różne rzeczy. Mak- makaron, można, można zjeść pizzę. I powiem wam tak. Czekaj, czy gdzieś tu pracuje tam znajomy jeszcze. Jest to Pizza Hut. O, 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 o. Nie, nie, o, nie, nie widzę żadnych znajomych mord. Także dużo się zmieniło, ale spędziłem tutaj bardzo dużo czasu. I w pracy, i po pracy. Dobra, buda z grzańcem, dwadzieścia pięć złotych. Nie, no pięknie.
No i tak jak widzicie, e, nie będę tutaj promował też konsumpcjonizmu, bo nie lubię grzańca. Zatem e, jestem sam, zrobiłem sobie taką randeczkę samemu. Fajnie przejść się, pospacerować. E, no i co? To jest główna atrakcja właśnie na tego vlogmasa. Mam przygotowane jeszcze takie dwie fajne. No ale to zobaczycie w kolejnych odsłonach. A dobra, dobra, ja zasypek oczywiście. No. No chuj, nie napisali. No cóż. Ej, tutaj jeszcze przy Krakowskim, jak się zaczyna Plac Zamkowy, jest taka iluminacja i no też mega fajna. Można sobie przyjść, zdjęcia porobić. No powiem wam, tego nie było chyba rok temu. Boże, wy tego nie widzicie. A tam jest I Love Warszawa, czy coś tam. O, trochę taki, no to ja bym się podobał. Oj, Mikołaj. W tym roku byłem bad boyem i zasłużyłem na rózgę. E, nie no, super, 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 naprawdę warto się wybrać na spacerek.
Normalnie tego.
E, no Boże, nie no, ale to krakowskie to ja też jak zawsze po prostu powala. Boże.
Poubierani w kurtkach już, w spodniach długich. Jest zimno nad morzem, jest zupełnie inaczej, ale patrzcie, jaki zjeb się tam kąpie. No nie, nie wierzę normalnie. To jakiś mors.
Rany, pomazanie, Boże. Dobra, no to jeszcze zrobimy sobie mały spacerek. Mm, właśnie w stronę Nowego Światu. I, i tyle. <laughs> Dobra, e, jestem na Krakowskim Przedmieściu, zmierzam na Nowy Świat, bo Wiktoria będzie kończyła pracę za gdzieś tam piętnaście dwadzieścia minut, więc sobie spacerkiem idę i mijam właśnie tam Andrzeja. U niego też choinka ubrana, także no też dba e, chłopak o polską tradycję. No ładnie, ładnie. E, widziałem też pod hotelem Bristol e, takie mm, kwiatki do orzechów właśnie, takie fajne, no to zaraz wam coś pokażę. Obok jest hotel europejski, w którym kiedyś spała Miley Cyrus i pracuje moja Ewcia, więc Miley Cyrus spała po prostu u Ewy, jak tak można powiedzieć. Eee, no.
It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look at the five and ten, it's glistening once again with candy canes and silver lanes that glow. It's beginning to look a lot like Christmas.
Toys in every store. But the prettiest sight to see is the holly that will be on your own front door. A pair of hop-along boots and a pistol that shoots is the wish of Barney and Ben. Dolls that'll talk and will go for a walk is the hope of Janice and Jen.
Ja w te święta będę rżnięta, bo już dziura swędzi mnie. Chcę wielkiego chuja twego, bo od rana nosi mnie.
Nie wytrzymam, więc ją dymam i zapinam ją na full. Chcę twardego, wreda mego, więc ja nie odmówię.
Dobra, kochani, my już jesteśmy w domu, Wiktorka jest ze mną, tylko Wiktorka się śpieszy, bo idzie jako konsument na jarmark ze swoim fagasem.
Dzień dobry.
Nie będę tak mówił, no. Krzysiu jest fajny.
Tak.
Yy, I... I tak, no, po robocie idzie na...
E, wesołych świąt, wesołego jajka.
Ale kurwa, tam na, yy, na tym, na krakowskim przedmieściu był jedna figurka zajączka. Też jest na vlogu, zobaczysz później. Ja nie wiem, czy im się święta pomyliły, czy coś, ale no po prostu...
Okej. Święta to święta to święta, jeden chuj.
Ale granda. Yy, tak, tak, no. Dobra, Wiktoria się śpieszy na ten, bo musi iść ogolić nogi. <laughs>
<laughs>
A ja idę odebrać prezent dla Miłosza jeszcze. Także... Do...
Całuski.
Pa.